Który z trzech wojanków jest najlepszy? Może to ten, truskawka malina. Może pomarańcza brzoskwinia lub multiwitamina. Najpierw przetestujemy tego. Dobra, a więc pijemy. Mega dobry. Jeszcze się powstrzymam z ocenką. Drugi pomarańcza brzoskwinia. O, chyba nie trzeba otworzyć, dobra. I próbujemy. Dobra. I teraz ten. Ten jest trochę dziwny, zimny, ale się łatwo otwiera.
Otwieram to.
Dobra, więc pijemy. Też mega dobry. A teraz zmieszamy te wojanki, o, wszystkie. Gdzieś dotąd, tak i tak. I zobaczymy, czy będą dobre, czy nie. Dobra, a więc wlewamy pierwszy. Gdzieś tak. Dotąd. Dobra. Mam nadzieję, że to będzie dobre. Drugi. Wlewamy ten. Więc poczekajcie. Dobra, otworzyłem. Osiągnę szklankę. No i co? Wlewamy też. Oj, ma dziwny kolor. Gdzieś dotąd. Dobra. I teraz trzeci kolor. Otwieramy. Znaczy jaki kolor? Trzeci wojanek. Otwieramy go. Chyba będzie najmniej, ale dobra. Dobra, gdzieś tyle. No i tak to ogólnie wygląda. I teraz próbujemy. Dobra, więc próbujemy. Pachnie jak wojanki. Wygląda jak nie wiem co. A smakuje jak... Tak szczerze? Dobre to jest. Po kolorze się już bałem, ale jest dobre. Tylko co? Wojan. Zrób taki wojanek, błagam cię. Pod koniec. Taki jakby limitowany wojanek, nie? Ze wszystkich wojanków. To by było coś.